Poświęcimy się może nawet życiem. Oho, i chyba nie warto było w sumie.
Nie warto było. Szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Hej siemanko, witajcie, ja jestem Frodo i witajcie w kolejnym odcinku z Overwatch. Kiedy już to oglądacie, już zakończyły się zamknięte beta testy, więc już nie można sobie pograć w zamkniętych beta testach. I oficjalna premiera gry jest dopiero za miesiąc, natomiast ja jeszcze zdążyłem nagrać dzień przed końcem dla was jeden odcinek. Ekran, który teraz widzicie, nie jest na żywo, bo jestem na tyle głupi, że nie umiem włączyć nagrywania mikrofonu i teraz będziecie patrzeć na mnie jak na debila, a będę mówił w tym samym czasie coś innego. Tak więc na przykład ble, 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 zostawcie łapki w górę i komentarze, ble, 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 bierzemy się za otwieranie skrzynek. Pierwsza skrzynka gówno, druga skrzynka gówno, trzecia skrzynka gówno. Zatem przechodzimy do gry. No okej, moi drodzy, już jesteśmy w grze, już słyszycie mnie na żywo na szczęście i jesteśmy po stronie obrony tym razem i ja bardzo, ale to bardzo chętnie zagrałbym sobie D.Vą, a jako że nie mamy jeszcze tanka, to chętnie skorzystam sobie właśnie z tej okazji. D.Va, typowy tank, bardzo dużo zdrowia, tarcza oraz musimy służyć oczywiście jak najbardziej naszej drużynie, nie zwracając najbardziej tutaj uwagi na obrażenia, które musimy zadawać. Ach, po prostu kręcenie tego śmietnika to jest zawsze największa satysfakcja. W każdym razie, skille jakie mamy, to właśnie tarcza, o której wcześniej wspomniałem, która absorbuje niemalże wszystkie zadawane obrażenia, poza hakiem wieprza oraz laserami takie jak Zari czy też Symetry. Dodatkowo mamy właśnie taką funkcję latania w naszym mechu, bo w ogóle swoją drogą siedzimy w mechu, to nie jesteśmy postacią, tylko jesteśmy w mechu, właśnie D.Va siedzi w takowym mechu i co ciekawe, gdy stracimy nasze całe zdrowie, nasz cały pancerz, czyli te 500 punktów pancerza, to nie giniemy, tylko po prostu wyskakujemy z naszego mecha, mając cały czas 150 punktów zdrowia i po prostu dostajemy wtedy pistolecik do ręki i tym pistolecikiem po prostu zdając obrażenia, ładujemy sobie procenty, w którym możemy nabić kolejnego mecha, a nasze ulti opowiem wam dopiero gdy już je nabijemy, a tymczasem skupmy się tutaj na obronie. Już nieraz się przejechałem na tym, że tutaj grając D.Vą nie mamy się co maksymalnie nastawiać na zadawane obrażenia, bo co ciekawe mamy tutaj nieskończoną amunicję i w ogóle nasza broń się nie przegrzewa, co jest całkiem ciekawe. Natomiast te obrażenia naprawdę nie są jakieś wielkie, chyba że na po prostu bliski dystans. Okej, więc skupmy się po prostu najbardziej na obronie i na włączaniu tarczy naszym sojusznikom. O, jak widzicie na przykład teraz, o, mamy dość takie mocne kontry po przeciwnej stronie, jak na moją postać. Dobra, mamy tutaj grubego zabitego, jeszcze Małpiszon został. Chodź tutaj, a, uciekł Małpiszon. Bo widziałem, że mają i właśnie wieprza, który może nas przyciągnąć hakiem i jeszcze do tego Małpiszona, który może nas spokojnie ranić tym swoim prądem, więc trochę lipa, ale jeszcze zobaczymy. Na razie idzie nam całkiem ładnie, może to będzie jedna z szybszych rozgrywek.
Na razie zobaczymy. Patrzcie, no ta małpa, kurde, będzie mi uciekała cały czas. Naprawdę będzie problematyczna, ale na razie spokojnie. A, no i co ciekawe, tym naszym wleceniem, tym naszym lotem możemy też w kogoś wlecieć, jakkolwiek to brzmi, i zadać mu po prostu, znaczy zadać mu obrażenia, nie, może niewielkie, ale jeszcze go dodatkowo odepchnąć. Mamy już naszego ulta, o którym jak obiecałem wam zaraz miałem opowiedzieć. A nasze ulti to jest po prostu jedna wielka bomba. Z naszego po prostu mecha robi się bomba, która niestety wybucha po dość sporym czasie i bardzo często przeciwnicy zdążą uciec. Natomiast ona zadaje naprawdę ogromne, ogromne obrażenia na ogromny dystans. Ale wystarczy niestety ukryć się za jedną ścianką i już będzie po nas. Znaczy już przeciwnicy się obronią. Ale spróbujemy na przykład teraz wywalić. Co ciekawe, można też połączyć właśnie tą bombę z wyrzutem. I tak wygląda właśnie ta bomba. Jak widzicie, robi naprawdę dużą implozję, ale tym razem nikogo nie zraniliśmy. Tak, teraz bardziej prezentacyjnie wam chciałem ją pokazać, aniżeli coś nią zdziałać, co może nie było zbyt dobrym pomysłem. Ale spokojnie, zaraz sobie nabiję tutaj kolejną. Wieprz w nas na szczęście nie trafił, bo już by było chyba po nas. Oho, widzę, że tutaj przeciwnicy chyba się szykują do jakiegoś mocniejszego ataku, bo coś się tak zgrali, że wszyscy razem wbijają. Dobra, mamy tutaj... Nie wiem, co robi ten wieprzu do końca. Skupmy się może na łasce, dobra. No nie, jeszcze użyli kurde ten. Łaska jeszcze użyła skilla tutaj swojego. Spierniczamy stąd, bo robi się niebezpiecznie. Na razie ładnie spełniamy swoją rolę, jestem zadowolony. Idziemy się zająć tą snajperką. Właśnie trzeba pamiętać, że grając takimi szybkimi postaciami jak D.Va czy Tracer, musimy się zajmować wrogimi snajperami, bo oni naprawdę z dużego dystansu zadają nam ogromne obrażenia, a nasz team najczęściej nie będzie po prostu rushował, żeby zabić jednego snajpera. A my sobie możemy na takie coś spokojnie pozwolić. A teraz spróbujemy zająć się właśnie nią, to nam o wiele pomoże w grze. Ach, no i niestety chyba jeszcze na tym stracimy, tak mi się wydaje. Jak widzicie, właśnie teraz straciłem już całą naszą broń. Okej, dobra, moi koledzy przyszli mi z pomocą, bardzo super. I jeszcze udało nam się tutaj powstrzymać przeciwników i możemy sobie zrzucić kolejnego mecha, więc naprawdę świetnie. Świetnie, świetnie, ale entuzjazm po prostu w tej grze. Obronimy tutaj naszych sojuszników. Teraz lecimy zabić tą wdowę. Poświęcimy się może nawet życiem. Oho, i chyba nie warto było w sumie. Czekajcie, o dobra, jeszcze żyjemy elegancko. Dobra, bardzo fajnie, bardzo ładnie. No i mamy jeszcze półtorej minutki obrony i może to się skończyć dla nas niezłym sukcesem. Wiecie co, zostawiam tu bombę, mam nadzieję, że nasi przeciwnicy zaraz tu wbiegną. No niestety nie pokusili się o biegnięcie, a już byśmy mieli triple killa. No dosłownie wbiegli kurczę sekundkę później.
Dobra, czekajcie, mamy teraz elegancko, wbiliśmy na punkt. Problem jest taki, że nasi przeciwnicy też wbili i to w o wiele większej ilości, co mi się nie podoba naprawdę. Bierzemy apteczkę i uciekamy, uciekamy. Nie będziemy bijać z takim stanem zdrowia. Wszyscy nasi prawie poginęli. Wszyscy, mam na myśli 3 osoby, ale sam tutaj mogę chwilę przytrzymać punkt, ale to na pewno nam nic większego nie da. No i niestety przeciwnikom udało się im przejąć wózek. No próbowałem coś przytrzymać, ale to była sekundka, więc może to nie było zbyt mądre. Zatem lecimy z powrotem do ataku, a raczej do obrony. Ale spokojnie, na razie nie idzie tak źle. Teraz natomiast musimy bronić wózka, który pchają nasi przeciwnicy. Tutaj jest checkpointik. W ogóle szkoda, że zamykają tą zamkniętą betę. Ja powiem wam, że przez ostatni czas mało grałem, bo jakoś tak czasu mi brakowało. Zresztą zauważyliście, że filmików na YouTubie też ostatnio dużo nie ma. Oj, w sumie wiecie co, głupią rzecz zrobiłem. Od razu się wycofuję, bo tak, właśnie, atakowanie wieprza <laughs> jako pierwszą postać to nigdy tego nie róbcie, to było głupie. Wbiłem i zamiast atakować jakąś postać właśnie jak łaskę czy snajperkę, to ja się rzuciłem na wieprza i nie wiem, co chciałem tym zdziałać. No i oj, oj.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Okej, i my mamy łaskę i oni, więc nie wiem, kogo tutaj był ulti. Dobra, skupmy się na tym świniaku. No nie, jeszcze małpa. Jezu, ile oni mają tych, kurde, czyli jednak tamten to był nasz ult. Dobra, zadajmy mu jak najwięcej obrażeń. No niestety. Skupimy się na niej. Dobra, mamy łaskę, elegancko, fajnie i ładnie. Wieprzem się trzeba zająć, bo widzę, że Zarya ma małe problemy. Fajnie, fajnie. Dobra, i po prostu teraz bronimy. Tej tarczy chyba zdecydowanie za mało używam, tak się coś skapnąłem tutaj. Dobra, ładnie, zajęliśmy się nią. O, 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 chyba mamy kłopoty. Dobra, rzucimy tu ulta i uciekamy, może się nie skapnął. No i znowu nic, o co chodzi? No i chyba nie ogarniam do końca, w jakich sytuacjach używać tego ulta, powiem wam, bo to jest coś strasznego. 3 ulty, jeszcze nic tutaj nim nie zdziałałem konkretnego. Wydaje mi się, że największy sens jest tutaj wyrzucanie po prostu... Czekajcie, łaska, łaska, łaska. Wyrzucanie po prostu naszego drona w powietrze, a raczej naszego mecha. Chociaż taki latający to już po części dron. <laughs> I dopiero wtedy wyrzucanie, bo może wtedy przeciwnicy go nie będą aż tak widzieli. A powiem wam, że jak wszyscy widzą, że wielki wybuch zaraz będzie na środku, to raczej najczęściej udaje im się uciec. Pomocy! Dobra, super. Zaraz będzie kolejny mech. Tutaj na górze ktoś się kręci. Dobra, mamy mecha. Lecimy zająć się tą osóbką tutaj na górze, bo mi się nie podoba takie kurde infiltracja przeciwników. Oho.
Mamy mały problem ze snajperem. Kurde, nawet chyba z nią nie wygramy tym razem. Więc uciekamy sobie spokojnie. Jakaś apteczka to jest. I czekajcie, zaraz polecimy po nią jeszcze raz. To widzę, że pchają nam niestety. O nie, jak ona nas tak kurczę zdjęła szybko. Oj, to nie było dobre. To nie było dobre. Chyba przegramy z wdową normalnie. Dobra, uciekamy stąd. Na dłuższy dystans z nią nie walczymy. To się mija z celem, ale kurde, nasz cel się już, widzę, tutaj przemieszcza zbyt daleko. Nie podoba mi się to. Mimo że gra i tak jest całkiem fajnie wyrównana, to jednak wolałbym ją wygrać sobie. Spierniczaj, gorylu, nikt cię tu nie chce. No kurde, akurat użyłem tarczy i akurat świniak mnie przyciągnął. O, snajpera. Co, ona użyła ulta? Czy mi się wydawało? Mam nadzieję, że mi się wydawało, bo to naprawdę nie był najlepszy ult. A my wyrzucimy teraz ulta, który najprawdopodobniej nic nie zdziała, ale przetrzyma naszych przeciwników przez trochę czasu. Więc tutaj akurat z pełnym zrozumieniem go wyrzuciłem. Chodź tu, kurde. Ona też będzie dla mnie całkiem ciężka. Dobra. O, poczujmy ukojenie. Ja się chętnie uleczę od twojego ukojenia, kolego. Dobra, i tarcza. Gdzie jest moja tarcza? Matryca obronna, mamy kulę harmonii. W ogóle czekajcie, mamy dwóch medyków. Znaczy dwóch takich bohaterów wsparcia. Zenyatta oraz Łaska, więc całkiem niezłe tutaj heale mogą iść. O, o. Mamy kłopoty, ale we dwoje powinniśmy go rozwalić. We dwoje? Tak, dobrze mówię. 60 sekund. Dawajcie ludzie, dajemy radę. Wierzę w nich. Kurde, o nie, dobra. <laughs> Przestaję wierzyć, przestaję wierzyć. O nie, łaska plus goryl to już wystarczył na moje 150 punktów zdrowia. Ale widzę, że moi się całkiem nieźle trzymają. Ej, powiem wam, że jak na D.Vę to mam całkiem niezłe zadane obrażenia. Nawet się załapuję na brązowy medal, a trzeba pamiętać, że to jest kurde tylko tank i to nie wieprzu, który zadaje ogromne obrażenia, a jednak D.Va. Wow, to był dziwny poślizg. No nie, i wleciał z ultem. Chodź tutaj. Ja mogę spokojnie pochłaniać jego ulta, ale nie powiem, że wolałbym się zająć tutaj przytrzymywaniem wózka, bo to mi się zaczyna nie podobać. Nie wiem, czy znowu dobrze robię, skupiając się na gorylu. Trzeba zdecydowanie najpierw wyeliminować postacie atakujące. Walka do ostatniej chwili, come on, chodź tu żołnierz. No nie, jeszcze mają tą łaskę, nienawidzę jej. Dobra, mamy drona. Znaczy mecha, kurde. Trzymamy się ludzie. Walę ulta, walę ulta! Kurde!
Zabiłem tylko jedną osobę. Proszę, proszę, dobra, trzymajcie ten wózek. Strasznie wyrównana gra. Do ostatniej chwili dosłownie. Dawać, dawać, leć, D.Va.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
No co to jest za poślizg zawsze jakiś zbugowany? Mamy to, mamy to. Tak jest! Bardzo ładna gra. Świetnie się bawiłem. I powiem wam, że statystycznie, kurde, likwidacje nam niestety spadły ostatnio. O, widzę, że ktoś tutaj ma skina z preordera do wdowy.
Najlepsze zagranie meczu.
Ale gra całkiem pozytywna i jak najbardziej spełniłem swoją funkcję, mimo że na 5 ultów zabiłem chyba tylko jedną osobę, ale tu nie o to chodzi. Wow, tutaj widzę, że ktoś nieźle wyskilował tą farę.
Moc przyciągania!
No i to była sprawiedliwość prosto z chmur. Okej, bardzo fajnie. Niestety, jaki popełniłem błąd, za mało zdecydowanie używałem tarczy, bo możliwe, żebym nawet się zmieścił gdzieś tutaj, dajmy komuś honora. Możliwe, że nawet zmieściłbym się w tej tabeli tutaj wyróżnionych osób, tylko że za mało absorbowałem zdecydowanie tych obrażeń, ale nie wincie mnie, nie gram tankami zazwyczaj, a jak widzicie tutaj zadane obrażenia oraz czas przy celu nie był wcale taki zły. Więc gra całkiem, całkiem pozytywna. No i dobra, moi drodzy, na dzisiaj będziemy kończyć. Trochę mi smutno, bo zamknięta beta się właśnie zakończyła, właśnie się kończy i ja bym sobie chętnie jeszcze trochę pograł w Overwatcha, szczególnie, że przez ostatni czas, tak jak mówiłem, całkiem, całkiem mało siedzę przy kompie, tylko tyle, co tam wrzucam filmiki na YouTube'a i będę musiał chyba miesiąc poczekać aż na tą grę, natomiast zdecydowanie od premiery będę już sobie w nią pykał. A nawet czekajcie, jeszcze za tydzień jest zamknięta otwarta beta, o tym też zapomniałem, więc może nawet się spotkamy na jakichś serwerach. A tymczasem dziękuję wam za wszystkie pozostawione łapki oraz komentarze oraz subskrypcje, a my widzimy się już niedługo. Tu był Frodo, do zobaczenia później i na razie.